Komunikacja miejska w Ostródzie przeszła prawdziwą przemianę. W skład autobusowej floty weszły nowe pojazdy. Pierwszych 6 wyjechało na ulice miasta już zeszłego lata, a kolejnych 6 w maju tego roku.
Nowe autobusy to przede wszystkim nowość, ekologia, a także wygoda. Mamy dwa autobusy elektryczne i 10 autobusów spalinowych, gdzie w każdym autobusie mamy klimatyzację. Są to nowe autobusy przystosowane do osób niepełnosprawnych.
Firmą odpowiadającą za komunikację miejską w Ostródzie jest Żegluga Ostródzko-Elbląska.
Mamy właściwie chyba najbardziej nowoczesną flotę autobusów, jeśli chodzi o obsługę tego ruchu miejskiego. Jest to 12 autobusów marki Solaris, 2 elektryczne i 10 niskoemisyjnych diesli. No sprzęt właściwie najbardziej nowoczesny.
Stare autobusy, które jeszcze niedawno mogliśmy zobaczyć na ulicach Ostródy, emitowały dużo spalin, a komfort jazdy był ograniczony. Dwa z nich otrzymały drugie życie. Zostały odświeżone, odmalowane i przekazane na cele społeczne. To mobilne świetlice i miejsca spotkań.
Stan tych autobusów, które wymieniliśmy, no już jakby pokazywał, że to już jest ich koniec. Średni wiek to było blisko 20 parę lat, w związku z czym wymagało to odświeżenia. Nakłady, które ponosiliśmy na remonty, czas poświęcony na to, żeby zapewnić odpowiedni stan techniczny, no, pozostawiały wiele do życzenia. Teraz jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy wykorzystywać tak nowy, nowoczesny sprzęt i świadczyć najwyższy poziom usług dla naszych pasażerów.
Nowe autobusy to zdecydowanie dobra alternatywa dla samochodów.
Myślę, że turyści, którzy będą z tego korzystali, a także mieszkańcy będą zadowoleni. Ja już zapraszam serdecznie na przejażdżki, a także do pozostawienia swoich samochodów, ażeby nasze powietrze było czystsze.
Władze Ostródy planują również kolejne inwestycje w rozwój zrównoważonego transportu, infrastrukturę rowerową, nowe wiaty przystankowe i system sprzedaży biletów. Zakup autobusów był możliwy dzięki wsparciu z Unii Europejskiej w ramach realizacji projektu Zrównoważony Transport Miejski w Ostródzie, dofinansowanego ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020. Nowe autobusy obsługują wszystkie linie komunikacji miejskiej. Rozkład jazdy możemy sprawdzić na stronie zkm.ostróda.pl.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.